Temu autu mocy nie brakuje, ale gdyby można było dodać tanio więcej koni, to czemu nie?
Ten samochód ma silnik wolnossący 385 koni. Wiecie, ile kosztuje podniesienie mocy w tym aucie o 100 koni? Kilkadziesiąt tysięcy złotych. A ja znalazłem urządzenie, które wywróciło mój świat do góry nogami. Urządzenie za 25 zł. Montaż banalnie prosty. Wpinamy je tylko w złącze OBD. I co się dzieje? Niezależnie od tego, jaki mamy samochód, czy to jest diesel, benzyna, czy turbobenzyna, w każdym moc wzrasta o 35%, moment obrotowy o 25%. Cud. A jednocześnie, jak dla mnie, głupota roku.
W internecie aż roi się od podobnych magicznych kostek. Niestety musimy Was zmartwić. Przez gniazdo OBD nie da się wrzucić do silnika żadnych dodatkowych koni. Jest to technicznie niemożliwe.
Lampka zapaliła się na czerwono. I to wszystko, co to urządzenie potrafi. Ci, którzy je produkują, bazują na naiwności. Najpierw powinniśmy sobie zadać pytanie, co jesteśmy w stanie przez złącze diagnostyczne zrobić z silnikiem. Na pewno odczytać jego parametry rzeczywiste. Natomiast jeżeli chodzi o programowanie sterownika silnika, to żeby cokolwiek z tym programem zrobić, najpierw musimy go zgrać, zmodyfikować na stole, a później wgrać z powrotem do samochodu.
Zgodnie ze sztuką chip tuningu auto najpierw powinno odwiedzić hamownię. Fachowiec na podstawie pomiarów powinien opracować nową mapę i wgrać ją przy użyciu komputera do sterownika silnika. Potem samochód ponownie trafia na pomiary mocy i momentu obrotowego, by sprawdzić, czy modyfikacja przyniosła oczekiwany i bezpieczny dla silnika efekt.
A ci, którzy mi nie uwierzyli, to mam dla nich dobrą wiadomość. Takie urządzenia używane w sieci możecie kupić już po 2 złote.
I to, trzeba przyznać, jest uczciwa cena, jak za zaślepkę gniazda OBD, do tego podświetlaną.